No dzień dobry. No to tak. Jest zjedzone. Bardzo dobre było. W ogóle trafiłem na jakąś ulicę, która chyba jest główna, jakaś taka reprezentacyjna, o której nic nie wiedziałem. Do tego trochę się poogarniałem, więc zaraz lecimy dalej w trasę. Dzisiaj trasa nie jest łatwa, bo czeka nas przeprawa przez Słowiński Park Narodowy, no ale spróbujemy.
No, także wyjeżdżamy. Jest dziewiąta pięćdziesiąt. Co prawda plan był, że wyjedziemy koło dziewiątej zero, no ale, ale coś nie pykło. Ale chciałem wam pokazać jeszcze jedną rzecz. Jesteśmy w Łebie i zobaczcie, jest nowa remiza strażacka, nowa, nowy posterunek policji, a gdzieś tam z tyłu jeszcze jest nowy posterunek, nowy posterunek pogotowia ratunkowego. I dla mnie to jest niesamowite, bo sama w sobie Łeba jest takim miasteczkiem mocno turystycznym. Jakby poza tym, że oczywiście tutaj ktoś mieszka i tak dalej, tak jednak <clears throat> większość ludzi, którzy tutaj są, no to są przyjezdni na tydzień, na dwa. I że dużej albo małej grupy, która tutaj na, tylko na moment przyjeżdża, opłacało się postawić straż pożarną, policję, pogotowie, a gdzieś tam jeszcze widziałem posterunek WOPR-u. To jest w ogóle niesamowite i cały czas jestem pod, pod głębokim wrażeniem tego miasta, bo z jednej strony to jest tak naprawdę malutkie miasteczko, a z drugiej strony praktycznie wszystko to są pensjonaty, więc w wysokim sezonie, teraz jest wrzesień, więc sezonu już praktycznie nie ma, ale w wysokim sezonie to są naprawdę tysiące, tysiące ludzi i aż, aż mnie naprawdę dech zapiera. No to wjeżdżamy w Park Narodowy. Jechaliśmy do lasu, a przed nami jest Słowiński Park Narodowy. Jestem ciekaw, jak będzie. Nawigacja kieruje mnie tu. Jak tutaj zobaczycie, jest taka ścieżynka ledwo widoczna. Szlak idzie tędy. Więc coś, biorąc pod uwagę, że siłą rzeczy ta droga i ta droga idą w to samo miejsce, to chyba jednak pojadę wzdłuż szlaku i liczę na to, że, że to nie będzie dużo dalej. To co? To, to ja lecę, a wy pewnie zaraz zobaczycie jakieś przebitki z... Już coś mnie gryzie. Jakieś przebitki z, z parku. Jak coś ładnego będzie, to wam pokażę.
No. No. Wyjechaliśmy z parku. W parku było przegenialnie. Przepiękne widoki. E, kilka, kilka bagien. Oczywiście wszystkie poosłaniane, poogradzane. Znaczy nie poogradzane, ale były znaki, żeby nie, nie wchodzić. E, chciałem się zatrzymać, nawet wam pokazać, jak wygląda park. Ale oczywiście błyskawicznie pojawiła się straż parkowa i powiedzieli, że nie wolno się zatrzymywać, że trzeba jechać dalej i tak dalej, i tak dalej. Natomiast chcę wam pokazać inną rzecz. Wyjechałem z parku i droga przerodziła się w takie coś. I teraz, dlaczego wam to pokazuję? Bo de facto jestem absolutnie na wsi, a mimo to jest bardzo, bardzo ładna droga. I to do tego stopnia, że jest betonowa, szeroka droga dla rowerów, a obok lecą kociołby. I to sprawia, że samochód tak czy siak musi jechać powoli, a rower może z pełną prędkością. Niesamowita rzecz, bardzo mi się podoba. I to znaczy, że naprawdę ktoś tu pomyślał, jak to zrobić, żeby, żeby było dobrze. No. Także ja lecę dalej. No i widzimy się pewnie już za jakąś chwilę. Słuchajcie, dojechaliśmy do wsi Rekowo, ale nie o tym wam chciałem powiedzieć. Spójrzcie, co znajduje się tam. Mam nadzieję, że będzie to widać. Jesteśmy bowiem nad jeziorem Gardno. Chwilę temu minąłem dwie wioski, Gardno Małe i Gardno Wielkie. Bardzo ładne zresztą. Chociaż powiem wam, szukam już miejsca, żeby się na chwilę zatrzymać na jakąś kawkę, herbatkę, coś takiego. I powiem wam, nie ma. Nie chcę mówić, że jestem zaskoczony, bo nie będę ukrywał, spodziewałem się tego. Natomiast no jestem nieco zawiedziony. Wolałbym, żeby jednak coś było. A drugą rzecz, którą wam pokażę, to zaczynają się górki. Jest to może, może nietypowe, ale nad morzem, w okolicach morza są górki. To zacząłem to odczuwać. Na szczęście do Ustki jest coś koło dwudziestu, dwudziestu pięciu kilometrów, więc nie ma problemu, ale jakby tak jechać w dalszą podróż, albo jechać na tej samej wysokości, gdzie głębiej, no to mogłoby być ciekawie. Być może kiedyś się wybiorę. A na razie to lecę na Ustkę. Jak się uda coś znaleźć, żeby się na chwilę zatrzymać, to wam na pewno pokażę. A jak nie, to spotkamy się gdzieś już w Ustce.
No i znowu wylądowaliśmy w Słowińskim Parku Narodowym. Wyobraźcie sobie, że jesteśmy dalej w parku, ale park jest wolniejszy. Poprzednio, gdy jechaliśmy przez park, był to las sosnowy, tak naprawdę bór, a obecnie jest to łąka. Prawdę mówiąc, wydawało, prawdę mówiąc, ja zawsze kojarzyłem Słowiński Park Narodowy z wydmami. I oczywiście to jest prawda. E, Słowiński Park Narodowy chroni największe ruchome wydmy w Polsce, ale chroni też ogromne, ogromne inne obszary. To jest oczywiście jezioro Gardno, które gdzieś tam jest z tyłu. To są łąki, to są bagna, to są rozlewiska i masa, masa, masa innych krajobrazów, ekosystemów. Co więcej, coś czego ja nie wiedziałem, Słowiński Park Narodowy poza ochroną wielu roślin, zwierząt, chroni również na przykład orły bieliki. Niestety nie będzie ich widać, ale zaufajcie mi, tam, kawałek nad nami, krążą cztery sztuki. To niesamowite zwierzęta. Mimo tego, że z, na, z tej perspektywy są malutkie, to są ogromne, ogromne ptaki. Spokojnie, jeżeli byście takiego zobaczyli w nocy na ulicy, moglibyście się bać. Bardzo, bardzo urokliwe miejsce, bardzo cicho. Oczywiście gdzieś tu się ludzie kręcą, dlatego że jesteśmy przy wieży widokowej. Natomiast generalnie jest to, jest to totalnie, totalnie na uboczu. Bardzo, bardzo warte odwiedzenia, a z drugiej strony zupełnie, zupełnie myślę nieznane, albo bardzo słabo znane. No, także ja lecę dalej, a, a my się widzimy za chwilę.
Także dojechałem. Dosłownie tutaj jest mój dzisiejszy nocleg. Łatwo nie było, czuję mięśnie, ale, ale mogło być gorzej. Dobra, ja lecę się kwaterować i spotkamy się już klasycznie w pokoju.
No, także dojechaliśmy do Ustki. Jest okej. Eee, mieszkam w pewnego rodzaju nowoczesnej kamienicy. To znaczy, ona jest przystosowana pod wynajem krótkoterminowy, natomiast każdy pokój jest de facto oddzielnym mikroapartamentem.
Pokój wygląda tak. Jest łóżko, okno, stolik z lampką. Nie wiedzieć czemu po drugiej stronie pokoju. Jest jakieś tam biurko, telewizor. Pozytywnym zaskoczeniem jest to, że jest czajnik, jest herbata, jest woda. E, to nie jest to wcale oczywiste. Natomiast to, co jest może takim negatywnym zaskoczeniem, to to, że wszystkie meble są albo z papieru, a nawet jak nie są z papieru, to widać, że nie są to meble dobrej jakości, tylko są to meble, które mają ładnie wyglądać. I tak na przykład, jak sobie zobaczycie, biurko jest z kartonu. Ono oczywiście jest powlekane drewnobejcą, tak żeby wyglądało ładnie, ale to jest w praktyce karton. Szafa to aż, aż krzyczy, że to miało być tanie. Oczywiście, wiadomo, że na wynajem krótkoterminowy to nie będzie wysadzane złotem, ale mogło być mniej, mniej krzyczące, że ma być tanie. Oczywiście lampa, lampa, jak widać, nie jest zła. Chociaż znów mam poczucie, że bardziej chodziło o wygląd niż o jakość. Łazienka znacznie większa niż poprzednio. Dosyć nowoczesny kaloryfer, umywalka, prysznic, toaleta. Na uwagę zasługuje fakt, że łazienka jest fajna, nowoczesna. To na pewno, na pewno bardzo zachęca. Drzwi oczywiście wewnętrzne również bardzo nowoczesne. Natomiast to, co mnie fajnie zaskoczyło, to jest fotel. To nie zdarza się we wszystkich hostelach, hotelach, a tutaj jednak to jest i to bardzo fajne. Lecę się kąpać, lecę na obiad i spotkamy się już pewnie gdzieś w okolicach po obiedzie.
No, także obiadek zjedzony, bardzo dobry był. Chociaż miejsce bardzo dziwne, bo z jednej strony nie przyjmują karty, z drugiej strony kaloryfer pomalowany chyba plakatówkami, bo cały obłożący. Także miejsce takie bardzo specyficzne. Ogródek na zewnątrz też niby jest, ale w sumie, w sumie tego nie ma, bo
Bo umowa z miastem jest jaka jest, ale w sumie to, to jest dalej zostawione, także no bardzo dziwne miejsce. No, ale w swojej genialności oczywiście z Łeby zapomniałem kabla do ładowania, więc musimy się udać do sklepu, gdzie mają kable i taki kabel nabyć. A później polecimy sobie na port. Zobaczymy sobie, co w porcie słychać, bo podobno w Ustce jest port. A z portu może jakaś kawka, może lody. Zobaczymy. W każdym razie spotkamy się już po zakupach i pomyślimy, co dalej. Słuchajcie, no to tak. Dotarliśmy do Ustki. Nie wiem, czy za mną widać. Coś widać. Jesteśmy w porcie. Tu stoi jeden kuter. Tam gdzieś stoją kolejne. Tu stoi jakaś jednostka portowa. No. Powiem wam, w Ustce nigdy nie byłem. A przynajmniej nie pamiętam, żebym był. I jestem pod bardzo, i jestem pod bardzo, bardzo dużym wrażeniem. Zawsze mi się wydawało, że to Łeba będzie tą, tą większą siostrą, a jednak, jednak Ustka. Z drugiej strony um, mam takie poczucie, że o ile Łeba jest malutką mieścinką, ale e, bardzo fajnie zagospodarowaną, tak Ustka jest oczywiście większa, ale w pewien sposób może lekko zaniedbaną, może lekko e, improwizowaną. Chociażby kwestia jazdy na rowerze. Jeżeli sobie spojrzycie, to w Łebie ścieżki rowerowe są dwie, może trzy. Natomiast są bardzo dobrze oznakowane. Przed każdym skrzyżowaniem ścieżek jest oznaczenie, dokąd która prowadzi. W Ustce ścieżka jest, w którymś momencie się kończy. Na niektórych odcinkach jest czerwony chodnik, tak, czerwono-szary, co by sugerowało, że tam powinna być ścieżka, ale nie ma znaków. Czyli w sumie nie ma ścieżki, ale ktoś pomyślał, żeby, że powinna być. W miejscu, gdzie teoretycznie powinien być duży ruch, czyli, czyli na głównej ulicy. Niby powinna być ścieżka, ale w sumie to nawet nie widać, żeby ktoś planował. Poza jednym rondem, tam gdzie byliśmy chwilę temu, e, gdzie ścieżka rowerowa jest w kółko ronda i wychodzi na dwadzieścia metrów w każdą stronę. I jakby to sprawia, że ta ścieżka jest, ale jest tylko symboliczna. E, z drugiej strony tak naprawdę poza tym, że gdzieś tam teoretycznie, to w praktyce jej nie ma. Bardzo mi się podoba to miejsce. Chociaż chyba nie chciałbym tu wrócić. To znaczy jest, jest bardzo ładnie, to na pewno, ale mam poczucie, że jest to kolejna wioska nad morzem, która o ile Łeba e, jest bardzo fajnie zagospodarowana i naprawdę e, chciałbym odkrywać jej kolejne sekrety, tak Ustka jest duża, ale z drugiej strony mam poczucie, że natomiast Ustka mam poczucie, że mocno takiej turystyczno-dzieciowej e, atrakcji praktycznie tutaj nie ma nic powiedzmy ciekawszego. A teraz możecie mi zadać pytanie, a czemu nie zajechałem do Kluk? Kluki, czyli wioska e, Słowińców w Słowińskim Parku Narodowym. Naprawdę jest taka, że
No tak samo jak na tym moście nie skoczy, nie?
Naprawdę jest taka, że to... No prawda jest taka, że wydaje mi się, że nie miałbym tam czego szukać. To znaczy oczywiście skansen jest fajny i tak dalej. Problem w tym, że w trakcie wywiadu i przygotowań tak naprawdę na bazie zdjęć to, co tam jest, to są repliki i to w moim odczuciu często słabe, często zupełnie z innych epok niż, niż, yy, niż inne przedmioty. Więc na pewno jeśli chodzi o rodziny z dzieć- dziećmi, bardzo fajny pomysł, jak najbardziej zapraszam, ale jeśli chodzi o zobaczenie czegoś, co faktycznie się wydarzyło, to, to nie. Jest to bardzo duże uproszczenie. Oczywiście zawsze będzie, ale mam poczucie, że tutaj jest znacznie większe niż powinno być. No i tyle. Lecę na jakąś kawkę, bo oczywiście chciałem zajść, ale nie było. No i zobaczymy się już pewnie w pokoju po tym, jak wypiję kawę. Może jeszcze gdzieś pójdę, to wam pokażę i tyle.
No to co? Kawka wypita, lody zjedzone. Trzeba robić przepierkę. Nie, powiem wam, ja jestem zmęczony, nie? Niby to tylko trzy dni w sumie, ale, ale już czuję nogi, już czuję ręce. Eee, tyłek to mnie boli. No ale cóż, trzeba, trzeba dojechać. W tym momencie mamy gdzieś dwudziestą pierwszą, jakoś tak. Więc trzeba zrobić przepierkę. Zaraz się zbiorę, zmontuję film z dzisiaj i lecę spać. Wy to oglądacie jakoś mniej więcej tydzień po tym, jak ja to nagrywam, bo filmy wych-, wychodzą co dwa dni. No ale życie, życie. Także powiem wam, łatwo nie jest. Ale z drugiej strony mam trochę czasu, żeby pomyśleć co dalej. Mam kilka pomysłów. No i zobaczymy. Zobaczymy w ogóle, jak wam się spodoba to. I zobaczymy, jak się spodoba to, co będzie dalej. To co? Ja się przepieram i widzimy się już tuż przed snem.